Ach, potrzebujemy dużo rzeczy. Tak, chciałem nowe rzeczy tutaj mieć, ale się okazało, że brakuje mi na półkach. Więc nie będę kupował teraz nowych rzeczy. Siup. Potrzebujemy uzupełnić zapasy i wtedy pomyślimy o owockach. O Jezus Maria, gościu, widać, że to chcesz zrobić. Dobrze, dobrze. Ten biały, weź się odsuń od niej. Dobra, i masz. I masz pałkę po głowie. Złodzieju. Nie wolno kraść. A my mamy nowe zlecenie. 4 mąki. 2 jajka. Znaczy 2 opakowania jajek. 3 teraz, znaczy 4. Dobra, zamykamy. I idziemy do Siena. Do Sieny. To tak, to tamta. Pyk. Dobra, 5. 5 i czarną herbatę, 2 sztuki. No to cyk, pakujemy. Zaznaczamy sobie i idziemy. O, widzę cię. Chodź tu. Masz. Tego chciałbym odrzucić. Da się? Anuluj. Świetnie. Już mi się nie chce, już wolę robić swoje rzeczy. A ponieważ jestem bardzo uczciwy z ludźmi, tak. Dlatego odrzuciłem. Dobra. To zaczynamy. Zarządzanie, licencje i jabłka. Teraz tak, na rynku wyposażenie. Potrzebujemy stoisko na produkty. 2 sztuki. Kupię. Waga. Gdzie tu jest waga? Okej. Kup stoisko na rynku. Jak stoisko na rynku? Wagę na rynku. Stoisko na rynku, waga na rynku. Ale jakaś skrzynia. Dobra, kupię na razie to.
Kup skrzynię warzyw. A, dobra. Dobra, dobra. Chodzi o produkty wam. Tak. I na razie te trzy. I łocie pieron. Chodź tutaj. Tu będziesz cyk. Tutaj śmieć. Wynocha. Tutaj waga. I tu mamy pomidory. Tak, co jest pierwsze w ogóle? Jabłko, pomidor. To jest pomidor. Tak, tak wygląda. What? Ale to wygląda ładnie. Dużo marchwi. Co? Ja dwa razy... A, ja dwie sztuki każdego przecież kupywałem. Tak, są tutaj. Cyk. To nie. Tutaj pomidorki jeszcze. I jabłuszka jeszcze. O. Tak, drugą tą chciałem gdzieś tutaj jeszcze postawić. Jezus Maria. No już nie będę z tobą biegł, no masz farta. Nic więcej nie mogę powiedzieć. Tą lodówkę przesuwamy na razie tymczasowo na tą drugą stronę. Te śmieci na pewno bym chciał wywalić stąd. I teraz tak siup. Równo. Dokupujemy dalej. Czosnek, kiwi, cytryna. I jeszcze jedną będę potrzebował. Bo dwóch sztuk mi zabraknie. Na dwa miejsca jakby. To może... Nie. Pomyślimy to jakoś. Niech ten pan już skończy swoje... Jak ja to niby podnieść? O Jezus. Weź to teraz daj, tak żeby się zmieściło. Okej, ale taki rodzynek tutaj. Może to nie jest rodzynkiem. Nie mógł znaleźć czosnek, to prawda. Nie miałem. 12 osób nie znalazło produktów, ale to trudno. Tak, tablet, kup. Zamówić też potrzebuję to. Zamówmy też jeszcze te rzeczy, których znowu brakuje mi. Tego też, tutaj dwie sztuki. Jedna, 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 dwie. O, coś drogo wyszło.
Zamów. I tak, otwórzmy. Dałem te trzy. I czosnek jeszcze będę musiał gdzieś tutaj dać. Czosnek, czosnek, czosnek. Tutaj do tych dwóch. Nawet w sumie do tych trzech, bo tak lepiej to będzie wyglądało. Nie. Nie chcę tych zamówień. Tak. Kiwi, cytryna, mango. Kiwi. Czekaj, tak? Tak, kiwi, cytryna, mango. Tu jest. Kiwi. Cytryna. I mango. No znowu pieczarki? Co ja znowu? A, bo wcześniej był czosnek. Bardzo podobne jest. Dobra, jednak nie. Widziałem trochę szczegółów, to może jednak nie było podobne bardzo. Co do cen, no i najważniejsze rzeczy nie zrobiłem. What? Ale to drogie jest! A nie, w sumie też dużo płacę. Ale to drogie jest. Tak, na pewno po sztuce tego jest potrzebne jeszcze. To, żem wziął tą interakcję z wagą. To, żem wziął i zrobił jak debil. Teraz mam okazję. 0. Nie wiem. 5, 4. A 5, 4? Nie, 13? Jaki kod mam dać? 0, 5, 4. 8, 4, 1, 9.
Klik. Ale to jest trudne. Tu kolejne. A ty nie pomożesz? Ty pomożesz przecież. O, świetnie. Nie, nie. To będzie wchodził teraz. Dwie wagi muszę chyba kupić, bo se z jedną nie dają rady. Ale szybko pisze, na pewno szybciej niż ja. No więc generalnie to chodziło jednak o jakieś inne jeszcze rzeczy. Dobra, otwieramy to. Uff, bo stało się... Tłumy się stały. O, nasz helper będzie teraz <laughs> tylko na tamtej wadze siedział. No ja jestem czynny. Czemu nie idziecie do mnie? Nie róbcie sztucznej kolejki. 45, 7, 60. 35, 50. O, jakoś ładniej to wygląda teraz, jak na to patrzę. I tylko jeden pracownik mi to obsługuje, czyli jest nawet tanio. Tutaj brudne. No tak to się brudzi. A ty weź coś rób. No problemo. Tutaj. Jedne, dwie, dwie. Na razie tak ledwo co uzupełniamy te zapasy. Żeby na magazynie nie dostało za więcej. Ok, mamy magazyn. Teraz tu.
Średni koszt 8, ale muszą 18. Kurde, ale jest zysk na tym. Podoba mi się. Tylko biedny pan musi teraz cały czas przy tej wadze być. O, trudno. Tylko nawet pod tym mopem, nie wiem czy widzicie, to jest sam plastik. Nie ma nic pod nim. Otworzyłem kasę, bo widziałem kolejkę. Tak, źle dawałem. O Jezus, jak zwykle problemy. Jest to warte już ochroniarza? No chyba powoli tak, bo nie chcę mi się tych produktów zbierać. Ale to może w kolejnym odcinku już. 3,49. Teraz każdy będzie mi... Każdy będzie brał to. Nie. I nie, zamykam to. Bo teraz czas groszami wydawać, bo każdy sobie bierze ilość, ile chce. Dobra, pomogę ci. Tamten mój jest zajęty. No i roznieśmy. O, co to mamy? Grzyby. Jak grzyby po deszczu. Dobra, cyk, do magazynu. Tutaj dają sobie radę, więc jest kit. O, to już nawet koniec dnia. Dobra. Szybko poszło. Uff, ale potężną wagę słychać na cały sklep. No, co do tych zamówień online, to no, mogłem się pospieszyć z tymi torbami. To myślę, że jeszcze będzie jakieś zleconko.
Cena rynkowa, jaka piękna. Jaka droga. Dobra, kto się waży teraz? Zium. Nie ma. O, wykupione. Tutaj nie, tutaj lekko wykupione. Tu. Ciekawy to. Tu. Tu, tu oraz tu. 400 potrzebuję wydać kolejnego dnia. Loko, loko. Ta pani tylko niech mi tutaj skończy se kasować. Marchew 0,78. Dobra, kończymy. Pięknie. Tablecik i zamówionko. Nie podoba mi się, że ono ma oznaczenie, mimo że tam nic nie ma. Tak, otwórzmy też sklep naszego. O, mamy. Marchew. Cyk, butelka wody. Olej. Słodycze. Okej, zamknij. I co teraz? Otwórz mapę, kliknij klienta. Dostarcz zamówienie do klienta. Pierniczy, że to dopiero teraz powinno się pojawić, a ja już to wcześniej robiłem. Co jest? Co tu się stało? Czemu to jest dziwne? Okej, masz. No i po samouczku, dziękuję. Dobra woda. Chyba wiem, co muszę zacząć sprzedawać w sklepie. Wodę. Nawet mam już dostawcę. Skakanie po samochodach jest zawsze moją pasją. Dobra, tunko. Pięknie. Co do jednej sztuki się zmieściło. Czekoladki. Też po robocie. Monika. Też po robocie. Klik.
Ja wagi nie ruszam. Dla mnie to jest czarna magia. A raczej po prostu to strasznie długo to robił. Niech tam już stoi chłop cały czas. Co innego ma do roboty. Tą wagę to ja mogę dać gdzieś przy kasach w sumie, zamiast tutaj. O. Da się to wyciszyć? Nie. Są jakieś inne rzeczy? No nie. Tak, ceny zapomniałem jeszcze ustalić. To spadło 5, 4. Co tutaj? O, to wzrosło. 4, 9 od razu. To spadło 1, 9. I pokażcie mi teraz, zaczynam największy zysk. No, a kto by się spodziewał, no. Na owockach. Nawet przebiło moje mleko, które 12 dni temu aktualizowałem. Co tu masz? Znowu zepsute. Tu coś za szybko mi się klikało i myślałem, że chce mi się przenieść. Upadek. Owoce. Moje nowe ja. Owoce i warzywa, przepraszam, bo to nie same owoce są. Mieć. A to dla grzybków dalej nie ma miejsca. Tutaj nawet. No. Nikt nie chce moich grzybków kupywać. No to przynajmniej sobie rozwinę ciutkę magazyn. Rynek wyposażenia, wysoki regał, cyk, zamów. Przynajmniej żeby mi się tu wszystko mieści. Wszystko, no dużo rzeczy mieściło. A tutaj mam takie... Dobra. Cyk. I co zrobisz teraz? Restockerze. No, ładne gałki oczne. Yo. Fajne usta. Nosek. Gałki oczne.
Dzień dobry, coś tu ciekawego na tej wadze masz? Nie? No trudno. Skoro nasz restocker nie ma co robić, weźmy, zamówmy trochę rzeczy. O, a tutaj to już w ogóle. Jakiś syf. Jakby ktoś nasrał na środku. No dobra, zamówienie. Nie mam i tak co robić teraz. Okej, ty jesteś, tam jesteś. Kupimy sobie kawę, wiadomo. Zaoszczędzimy na tym najwięcej. Masz. Kawa. Kawa nigdy nie jest zła, bo jest droga. Aha, jak coś jest drogie, to znaczy, że można na tym dużo zarobić, bo się da dużą marżę. Chyba że jest drogie, ale konkurencja daje tanio. To wtedy jest mały problem. Wsio! Nie! Ja to muszę zbierać teraz wszystko. Nie! Jezus Maria. Po co ci tyle tego było czosnku potrzebnego? Weź to takie malutkie cośki zbieraj. Ja rozumiem, jakby to było coś sensownego, ale to ukraść? Jeszcze nawet nie mam gdzie tego odłożyć tutaj, dobra. Tyk, jeszcze mango jedno ukradłeś, jak dzban. No naprawdę. A czemu tego mi nie dajesz na półeczkę? Tu? Jest miejsce. Masz. Teraz ja, teraz ja, teraz ja. 8, 1, 8, 4. Klik. Łatwo. Co tu jest? 3, 2, 5, 6, 3.
O, pięknie, jeszcze trafione idealnie. Teraz ty. 8, 2, 5, 2. Łatwo. I traf. O, w sam środek. O, 8, 4, 1, 9. Cy. A jakbym trafił tutaj w sam róg? Też przejdzie. 1, 8, 9, 8. Essa. Klik. O. Jeszcze? 8, 1, 8, 4. Jesus. Ile tego jest? Czy tu kolejny? 9, 2, 7, 7. Klik. 3, 1, 9, 1. Klik. 6, 8, 9, 6. Klik. 1, 8, 9, 8. Znowu to samo. Cyk. 9, 2, 7, 7. Muszę lepsze kody wprowadzić. Czemu wy sami tego nie umiecie? Dobra, koniec. Nie! 8, 1, 8, 4. Trzeba będzie zaraz znać na pamięć wszystkie te kody. Dobra, co tu masz? 6, 8, 9, 6. Masz. O, pieron! Wszystko wykupili. Jak oni to zrobili? Czemu pusto? Weźmy jeszcze jeden na zapas. O, jeszcze na półkach dostało. Tragedia. Ja to mogę ściągnąć? No nie mogę. Dobra, kończymy ten dzionek. Koniec. Koniec. Dziękuję. Wszyscy zadowoleni i kolosalne, jakby nie patrzeć, zarobki. 1500. Także dziękuję. Hejo.